Witajcie, to ekipa Organicznego Domu. Kochani współplemieńcy, zapraszamy Was do naszej przestrzeni, ponieważ nasza firma bardzo prężnie się rozwija i musimy rozbudowywać zespół. I apelujemy do Was, przybywajcie. Do kogo apelujemy? Wyjaśniamy. Apelujemy do osób, które już pracują w jakiejś gałęzi chociaż budownictwa, co najmniej powiedzmy te 3 lata, czyli to są osoby już, które są świetnie obeznane z narzędziami, w pracy na wysokościach, w pracy na rusztowaniu, są bardzo sprawne fizycznie. Zobaczcie, jak chłopaki wyglądają jak koty. A to nie jest dlatego, że <laughs> tak się urodzili, tylko to jest naprawdę ciężka praca i często w trudnych warunkach, teraz prawie 40 stopni, często w taką pogodę musimy wyjść na dach, więc to naprawdę muszą to być osoby, które są do tego fizycznie przygotowane. Tak jak powiedziałem wcześniej, już z doświadczeniem budowlanym. Nie chcemy, żeby przychodziły osoby, które chcą zobaczyć, czym jest naturalne budownictwo.
Bo do tego będą warsztaty.
Tak, osobne.
A to jest bardziej...
A teraz wołamy po prostu ludzi, którzy chcieliby z nami tworzyć, chcieliby z nami <clears throat> tą nową rzeczywistość tutaj stwarzać.
Ludzi, którzy chcą po prostu zmienić swoje otoczenie czasami, bo innych tak.
Swoje i innych, tak. No i mamy...
I zapraszamy na sierpień.
Tak, zapraszamy na sierpień, na jakąś tam formę wolontariatu, żebyśmy się poznali dobrze, tylko zaznaczam, że chciałbym, żeby to były takie osoby, które chciałyby już związać swoje życie zawodowe i prywatne z nami w sensie stricto, czyli być po prostu z nami w ekipie, być może gdzieś tutaj się osiedlić w okolicy.
Na wolontariat w naszej przestrzeni. Zawodowe.
Co jeszcze, czego wymagamy? No jest kilka takich rzeczy. Wymagamy, żeby osoby były niepalące, bo wiecie, budownictwo słomiane ze szlugiem <laughs> chce się źle kojarzyć. Ja wiem, że to jest problem, że już duża część ludzi jakby na wstępie przez to odpada, to jest bardzo przykre, ale niestety jest to nasz wymóg. Wymagamy też, no, nasza praca wiąże się z ciągłymi wyjazdami, pracujemy tak naprawdę w całej Polsce, więc musicie być mobilni, musicie mieć na tyle przestrzeni takiej rodzinnej, żeby móc sobie pozwolić na to, żeby wyjechać na tydzień czy na dwa z domu. Muszą to być osoby samodzielne, dlatego też zapraszamy Was na początek do takiego wolontariatu tutaj do naszej przestrzeni, w której musicie też jakby wykazać się taką pewną samodzielnością, bo sami sobie gotujemy posiłki, musimy zadbać o swoją przestrzeń gdzieś tam do spania, jest pole namiotowe, to też będzie się gdzieś tam powtarzało w naszych budowach, bo często one się zdarzają w jakichś tam spartańskich warunkach, więc to też jest bardzo specyficzny temat. Zapraszamy osoby, które nie nadużywają alkoholu, inne medycyny gdzieś tam w jakimś sensie <laughs> dopuszczamy.
Co jeszcze? Macie coś, chłopaki, do dodania? Co jeszcze powinna ta osoba?
Przede wszystkim, jeśli jesteś pozytywną osobą.
Tak, tak, kurwa, jak jesteś mrukiem i bez
To jest najważniejsze. Uśmiechasz się.
I
humoru, to po prostu nie przyjeżdżaj z bananami. To trochę pół żartem, pół serio, ale tak, chcielibyśmy, dlatego zapraszamy was na początku na taki trochę wolontariat, żebyśmy pobyli razem, bo tak, słuchajcie, bo to trochę wygląda tak, jakbyśmy tworzyli jedną rodzinę i spędzamy ze sobą bardzo dużo czasu, więc no, zależy nam na tym, żebyśmy się zgrywali, żeby nam gdzieś to nie powodowało jakichś konfliktów, czy nawet dyskomfortu, bo nie po to pracujemy, chcemy z tego czerpać radość, a nie się tym męczyć.
Tak, wspólnie podziałali.
Co jeszcze?
już, no ja to nie mogę.
Już wystarczy? To nie, może <laughs> coś z drugiej strony.
<laughs> Ja myślę, że i tak przyjedzie ta osoba, do której teraz to zawołało i tą osobę zapraszamy.
Co możemy... To oczywiste. Zapraszamy cię.
I tak organizacyjnie chcemy, żeby to było w sierpniu, chcemy, żebyś przyjechał, przyjechała, bo ja kieruję też apel do kobiet, to nie muszą być mężczyźni, bo chętnie powitamy tutaj energię żeńską w naszym zespole, bo jest jej mniej.
Tak, trochę tutaj tylko dodam, no nie będzie też taryfy ulgowej, bo były kobiety w przestrzeni, dziewczęta, które chciały się tam pouczyć tego i robiły to i świetnie im szło.
<laughs>
I jakby wiemy, że to się może wydarzyć i spoko, nie, tutaj żaden szowinizm nie wchodzi w rachubę, ale no musicie mieć, zdawać sobie sprawę z tego, że nie będzie taryfy ulgowej, jeżeli jesteś dwóch płci, no ale jak musimy zbudować więźbę dachową, to trzeba wnieść krokwie na górę i no nie będzie tak, że ktoś.
Albo chociaż podać deski i iskry.
Albo chociaż podać deski, tak, no więc jak najbardziej
I sprzęt.
Równouprawnienie panuje na budowie po prostu.
tak.
Krótka odpowiedź.
Także w razie pytań piszcie, podamy maila, dzwońcie do mnie, do Józka.
Piszcie, dzwońcie.
Dowiadujcie się u chłopaków, czy jest fajnie i zapraszamy.
Zapraszamy Was z całego serca.
Dzięki.
Dzięki.